Ha, mam cię, papierowy ludziku. Ojej, ojej, oj, co się stało? Co, dlaczego mnie ruszasz? Haha, zniszczę cię, wrzucę cię do pojemnika na szklaną stłuczkę lub coś jeszcze gorszego, na przykład foliowy worek. Ha, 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 ha. Nie, tylko nie foliowy worek, proszę, proszę, tylko nie foliowy worek. Chcę iść do pojemnika na papier. A powiedz, chrząszcz brzmi w trzcinie, foliowy worek nie brzmi w trzcinie? Nie umiem. To pójdziesz do worka na sztuczkę szklaną. Ha, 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 ha.
Panie, panie! Ja chciałabym wam oddać moją szklaną kulę.
Szklaną kulę? Proszę pani, <laughs> przyjmuję tylko szkło opakowaniowe, czyli słoiki i butelki. A czemu pani oddaje kulę?
Oj, panie, się zepsuła i nie działa.
Kula nie działa?
Nie działa, no niech pan spojrzy w kulę. Głębiej patrzy, głębiej. I co pan widzi?
Obrus.
No i właśnie. I ja 5 już dzisiaj klientom przepowiedziałam obrus.
<laughs> Proszę pani, mi się wydaje, że po prostu pani kula pokazuje to, co jest pod spodem. <laughs> No, mówię.
Nie.
A wie pani, wiem, jak ją naprawić. Niech pani po prostu pod kulę położy fusy od kawy albo karty tarota i wtedy przez nią wróży.
Genialne. Złociutki genialny.
No.
To za dobre serce prezent mam dla ciebie, prezent.
O, a co to takiego?
A to jest zestaw konstruktorski Mała Babcia. W środku znajdują się powidła i słoik do sklejenia. Sklejcie sobie słoik i będzie na recycling jak znalazł.
<laughs> Dziękuję bardzo. Przyda się.
Daj rękę, daj rękę, daj rękę. Nie, lewą daj od serca. No, piękna ręka. 5 palców. Tak trzymaj.